Idziemy na zakupy do Chińczyka! Oho, już mi się to podoba. Widzę, że są aż dwie alejki z przeróżnymi zabawkami. Ja jestem tutaj w ogóle po raz pierwszy, bo ten sklep otworzyli całkiem niedawno. Nie wiem, co na dziale z saszetkami robią kajdanki, ale to w ogóle nie jest ważne. Jest pełno tutaj saszetek niespodzianek. Przecież ja tu się obłowię jak nigdy. Wiecie, ile będzie otwierania? Jestem w szoku, ile tu jest dziwnych rzeczy, których nigdy wcześniej nie widziałam. Te akurat pudełka niespodzianki to w większości, słuchajcie, były pootwierane przez jakieś niegrzeczne dzieciaki. Saszetki z psami? No oczywiście, że je biorę i to nawet kilka. Zobaczcie, na dole jest tego jeszcze więcej. No mówię wam, to jest po prostu jakaś żyła złota tutaj w tym Chińczyku. Bierę po prostu wszystko, co mają. Komu Pawła za 7 ziko? <laughs> A może patelnią w łeb? Dla tych osób, które nie zostawiają subskrypcji na tym kanale i łapek w górę. Oczywiście nie mogło też zabraknąć podróbek LOL Surprise. No bo słuchajcie, Chińczyk bez podróbek LOL Surprise to nie Chińczyk, no nie? O ja cię nie mogę, co się stało tym koniom? One <laughs> wyglądają, jakby poparzenie słoneczne miały. Ale kombo, baletnica, ale to wróżka i jeszcze Barbie. Ale te jej krzywe, zawinięte nogi wyglądają trochę creepy. Świnie, świnie, maciory z wielkimi dojcami. <laughs> To wygląda strasznie ogólnie. <laughs> Ło, ja cię nie mogę, więcej saszetek. Tu chyba będą, słuchajcie, jakieś brainroty, nie? Mam nadzieję, że będzie tralalino tralala. <laughs> Pod spodem znalazłam jeszcze saszetki z koniami! Ale dosłownie przeszukałam wszystkie saszetki i każda była otwarta. Czy to moje nowe powołanie? Czy powinnam zostać hobby horsiarą? Iha! Widzę koronę, biorę koronę. Prawdziwa Grażyna zawsze bierze koronę, tym bardziej za 5 ziko. A to co? Podróby gangu słodziaków? No niesamowite! Jak on się nazywa? Wiewiórka Wiola. Kto z was ma na imię Wiola? Ej, dobra, patrzcie na to. To wygląda, jakby to było oryginalne. Zeszyty ekipy. Cały taki wielki plik zeszytów. 10 sztuk tam jest. I one kosztują 5 ziko, że za wszystkie? Ej, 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 ale tak teraz bez beki. Ten plecaczek jest całkiem ładny, nie? Aaaa, potężny, potężny król lew! Wezmę cię, bo jesteś taki umięśniony i silny.
Kawałek dalej był drugi Chińczyk, w którym już byłam wielokrotnie, ale zobaczmy, co tam mają ciekawego. Na potężną Grażynę, czy wy to widzicie? Ile tu jest Sonny Angels? Dobra, to są oczywiście wszystko podróby, ale w życiu nie widziałam takiego wyboru podróbek. Bierzemy wszystkie, no ja... 13 ziko, no jak tego nie wziąć? Trzeba wziąć. Chyba trochę przesadziłam, zobaczcie, ile mamy niespodzianek dzisiaj do otwarcia. <laughs> Hunde, hunde! Ciekawe po jakiemu to, chyba po niemiecku. To jest chyba nazwa, nie wiem, pies albo coś, ale nie znam się. Dobra, uwaga, uwaga, jakiego psa trafimy? O! To jest baset! Wiecie, że ja kiedyś prawie już miałam baseta, w sensie z moją mamą się zastanawiałam właśnie nad basetem, chociaż dziwnie ten baset wygląda, trochę jakby był wściekły. <laughs> Kolejny hunde hunde! Hunde, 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 czy będzie coś... O, dobra, bo już myślałam, że to samo. Mamy owczarka niemieckiego, trochę tutaj brudnego, ale jest. I powiem wam, te saszetki chyba kosztowały ile? 3 albo 4 ziko. I powiem wam, nawet są całkiem fajne, nie? Jakby całkiem git jest, całkiem spoko te figurki. Nie ma tragedii. Tu jeszcze mamy całą listę. Zobaczmy w ogóle, jakie są rasy do zdobycia. Wow, tu nawet jest plakat tego psa. Ale sztos! Dobra, mamy, słuchajcie, Border Collie, mamy tutaj tego owczarka niemieckiego, mamy Cocker Spaniela, mamy Basseta. W ogóle jeżeli macie któregoś psa z tej listy, to koniecznie napiszcie w komentarzu. Ju, ju, Little Panda Rainbow! W ogóle nawet nie pamiętałam, że coś takiego wzięłam. <laughs> Ale ja tam, wiecie, wszystko wrzucałam do koszyka, jak leciało, nie? Dobra, co tu będzie za tęczowa panda? Zobaczmy, zobaczmy to. <gasps> Ej, cute! W ogóle obstawiam, że ona pewnie jest jakaś rzadka, bo jest w ogóle złota i w ogóle jakie ma wielkie oczy. Ej, mega urocza, nie? Czas na Sonny Angel. A nie, przepraszam, to jest skłany aogel chlpre. Chlypers? Nie wiem, nie umiem tego przeczytać. No bo oni, wiecie, nie mogli użyć oryginalnej nazwy Sonny Angel, <laughs> więc zrobili własną, nie? Ale jest turbo dziwna. Dobra, ja chcę tego ziomeczka, bo on mi trochę jakiegoś Chinchana przypomina w czapce żaby, więc ja go chcę. Mam nadzieję, że go trafię, nie? Jak go nie trafię, to będę wkurzona. Tam chyba, słuchajcie, każda ta Sonny Angel kosztowała chyba 13 ziko, z tego co pamiętam. O!
To jest ten, tylko jakby Chinchana, ale czemu on ma w ogóle podwójne brwi? Ktoś mi to może wytłumaczyć? <laughs> Nie wiem, tylko że jest w fioletowej czapce. I nawet tu ma naklejkę równo naklejoną, no powiem wam, nie wygląda źle, oprócz jego podwójnych brwi. Wielki dinozaur, Legend of Animals, Jurassic Predator! Predatora otwieramy! <laughs> Czy jesteście gotowi na Predatora? To jest miękki! To jest squishy Predator, patrzcie! <laughs> Tego to się nie spodziewałam, <laughs> że to będzie jakiś żółw! On wygląda jak ten z mema ziomek. I on jest, słuchajcie, wypełniony tu jakąś pianką czy czymś takim. Można mu też włożyć palec do ryja na przykład. <laughs> No ja chciałam dinozaura, dostałam jakiegoś zmutowanego żółwia, no.
Lele trala lele la turtele lele la.
Ale mamy kolejnego Jurassic Predatora. Dobra, może tu będzie coś, słuchajcie, lepszego. W ogóle tu jest jakaś lista. Jest lista wszystkich zwierząt, patrzcie, ile ich jest. <gasps> Tralalero, tralalala, tu jest. Tralalino, tralala, to ja go chcę. Dobra, uwaga, mam nadzieję, że Brainrota trafię. Uwaga! No nie, to nie jest Brainrot. To wygląda trochę jak klocek.
T-Rex tuvalette.
Czemu ja w ogóle gniotę kloca? Kolejny! Uuu, tu jest, zobaczcie, normalnie napisany Sonny Angel Hippers. No, to tu już by mogli ich, słuchajcie, pozwać za to, wiecie? Bo to tak, no nie można, nie? Podrabiać. No ale dobra, dobra, zobaczmy, zobaczmy to. Wygląda całkiem legit. Nawet tu jest, zobaczcie, zaklejone. Ej, <laughs> dziwnie, w sensie prawie jak oryginalne, nie? Prawie, prawie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Może oni się pomylili i przez przypadek oryginały sprzedają, nie? <laughs> Za 13 ziko. Jakie cute! Ej, no turbo uroczy! Jesus Christ! Nawet nie wiem, czy taki Sonny Angel naprawdę istnieje, ale jest jakby genialny. No, przepiękny jest. On ma w ogóle, to jest chyba czapka dinozaura, nie? Więc to się, słuchajcie, idealnie tutaj pasuje. Zobaczcie, no. Wyglądają jak bracia. Pochłonę cię. Co ja robię w ogóle? Little Panda Rainbow! Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Uwaga, uwaga. I w ogóle zauważcie, że nie mam żadnych powtórek, nie? Tfu, tfu, oczywiście wypluć. Prawdziwa panda!
I dobra, to jest dużo lepsze niż ten złoty. Ten złoty to jednak olać go. To jest piękna panda. Musiałam wziąć też tą prawdziwą bestię, tego lwa, prawdziwego lwa, króla wszystkich zwierząt. On będzie tutaj pilnował, pilnował, pilnował was, żebyście zostawiali łapki w górę pod tym filmem. Kto nie chce spotkać jego pięści na swoim kolanie, <laughs> to zostawiajcie łapki w górę pod tym filmem i subskrypcję <laughs> też. Ej, on może do klocków można go podłączyć, ale beka. <laughs> Dobra, to jest, słuchajcie, super ziomek, który będzie pilnował tutaj tego filmu całego, więc mówię, łapki w górę proszę zostawiać, subskrypcję, żeby was ten straszny lew nie dorwał w nocy. Poisons Predatures et Marines. Coś takiego, czyli to są predatorzy chyba wodni, tak mi się wydaje. To też jest, słuchajcie, coś miękkiego. O, to może też tu będzie tralalino tralala, czy jak mu tam, nie? Mam <laughs> nadzieję, że jakiegoś trafię. <laughs> Rekina. Uwaga, uwaga. Kto to będzie? Ryba ta rozdymka! Ej, to jest ta, która, wiecie, jak się zdenerwuje, to ona tak puchnie i z siebie kolce wyrzuca. Chyba to ona, w sensie tak mi się wydaje. No chyba, że to ryba z zatkanymi porami. Tak też może być.
Pufferfish fiti. Fiti fiti. Il pufferfish fiti fiti fiti.
A kolejny skłany U A Ogel wnl chl press. <laughs> Nie mogę z tej nazwy, nie? Dobra, zobaczmy, czy będzie tutaj tak samo uroczy jak na tym obrazku. A, tu jest nawet jakaś lista pokazana, jakie można trafić. Dobra, wszystkie są urocze, ale czy tu jest świnka? Czy to jest świnka ten różowy? Nie wiem. Może. Może chociaż w podróbach trafię świnię, nie? Jakby, no nie, to nie świnia. O, jak <laughs> Nie no dobra, trochę dziwnie wygląda. <laughs> W sensie krzywo ma tu nadrukowane. Krzywo ma jakoś te ręce dziwne, co się z nim nie tak? Niby jest cute, ale jednak nie do końca. A to co to jest? Creaturex Land Raubitere. Ja nie wiem, po jakiemu to jest w ogóle. To jest po francusku? Po jakiemu to? Nie wiem. Dobra, tu będą kolejne jakieś brainroty, tak mi się coś wydaje, nie? Uwaga, uwaga. Uuu, coś takiego dziwnego. Ma dużo, dużo macek ma, wiecie? Ptak! Co? Taki trochę oklapły.
Oklapły ptak trochę. Ej, on to jest ten. To jest ze szlamikiem w środku. O co? Czemu mu tutaj z tyłka wychodzi taka gula? <laughs> Okej. Ptak mi się podoba najbardziej.
Goleini strawberrini. Wow! Oh mio Dio!
To jest coś bardzo ciężkiego. Bardzo dużo tu jest rzeczy. Nie wiem, o co chodzi, ale buja. Tu jest napisane, że to jakiś jest fryzjer. Nie wiem, co ja mam se włosy obciąć tym zestawem, czy coś? O co tu chodzi? Ej, tu mamy szczotkę normalnie. A bo mu tu będziemy jakoś włosy wsadzać? Naprawdę? No chyba tak, bo ma dziury we łbie. No to po co inaczej by były dziury we łbie? A co to jest? To jest masa taka? Piankowa? Co? Ja mam z tej jakoś glinki zrobić włosy? Fuj, to wygląda jak wyrzuta guma. Nie chcę tego dotykać. Ej, dobra, patrzcie, to będzie mega satysfakcjonujące. Wpychamy w misia, w jego tyłek tutaj to coś czerwone. I teraz wkładamy taki wielki <laughs> bolec i robimy coś takiego i <laughs> wychodzi mózg. Ej, soczypiste to jest. Ale super, po co szczotkę dali, to nie wiem, nie? Ale patrzcie, mamy nożyczki i możemy mu na przykład uciąć te włosy. Ej, sztos! Naprawdę fajne. I tu tak naprawdę mamy niekończącą się zabawę, bo to możemy znowu włożyć i znowu mu włosy wycisnąć. Albo mózg, jak kto woli. Hunde, hunde! Jeszcze jedno hunde, patrzcie. Nawet nie wiedziałam, że wzięłam trzy, ale chyba dlatego, że nie wzięłam żadnych tych koni, bo tamte konie, saszetki były wszystkie otwarte. To stwierdziłam, że wezmę trzy hunde, <laughs> psy. Uwaga, uwaga, czy tu będzie coś innego? Chyba tak! Chyba tak! Ej! Tego nie było na liście! Co oni mnie tu oszukują? To jakiś inny pies jest w ogóle. To tam różne psy są? Co to w ogóle jest za pies? Ej, dziwny. I czemu mam nos jakiś obsikany? Nie wiem, podejrzane to <laughs> jest. Mam całe w ogóle palce od tego mózgu, co wyciskaliśmy przed chwilą, ale dobra, pomińmy to. Co? Kokoszka? Tak, tak, spokojnie, wiem, podrabiają cię, ale nie, tu jest napisane kokoro. <laughs> Coś ja nie umiem czytać dzisiaj, przysięgam. Wiecie co, po prostu ja wypiłam dzisiaj dwie kawy i już po prostu, wiecie, no właśnie, tak, <laughs> nie umiem się wysłowić. Dobra, nie wiem, po co to okienko, chyba możemy sobie podejrzeć tutaj. A, tędy wyciągamy, dobra, spoko. A co to ma?
To jakieś baterie? Czy to jest małpa? Czy to jest małpa pomieszana z pandą? Ej, to tak wygląda, nie? Bo to nie wygląda jak normalna panda. Czy wy to widzicie, że to wygląda jak małpa pomieszana z pandą? Moment, moment, tu jest jeszcze jakieś serduszko. Czekajcie, może teraz to zadziała? Ej, no nie działa. Nie działa, pewnie się baterie wyczerpały, bo to pewnie, no wiecie, no to z Chińczyka jest, nie? Ej, ale może nawet i lepiej, bo pewnie ta pando małpa by coś nam gadała, a ja trochę się boję tego, nie? Kolejny Sonny Angel, tym razem wersja owocowa. Dobra, zobaczmy to, jak to będzie wyglądało. Okej, to jest najgorszy badziew ever, nie? To jest ta pieczara. Ale wygląda tragicznie, nie, no zobaczcie. I to nawet nie ma naklejki, patrzcie. To jest ogólnie niesamowite, jak te Sonny Angel od siebie się różnią jakością. One, mówię, były wszystkie w tej samej cenie, ale to po prostu wygląda na najgorszą dziadowską podróbę, nie? Jakby tragedia. Dobra, ty wypadasz, zresztą nie lubię pieczarek, nie? W sensie w ogóle nie lubię grzybów. Dobra, tu mamy coś, słuchajcie, mocnego. Dominatori delle Montage. To prawie brzmi jak tralalino, tralalana, cappuccina, coś tam, coś tam. <laughs> Dobra, słuchajcie, po prostu w Chińczyku sprzedają brainroty, nawet o tym nie wiedząc, że to są brainroty. Uwaga, uwaga! O! <laughs> Co mu jest? Nie, no to jest jakiś upowilk, o co tu chodzi? To jest w ogóle wilk? <laughs> Nie, no to jest brainrot wilk. <laughs> To wygląda z tej strony jak szczur, czemu on ma tylko dwa zęby z przodu?
Au.
Nie, no to jest brainrot pomieszany wilk ze szczurem. Ja bym go nazwała Szczurino Wilkino. <laughs> Ale turbo dziwne, nie? Strasznie to wygląda. Dobra, słuchajcie. Kolejny Sonny Angel, bo mamy ich bardzo dużo. Tutaj wygląda na obrazku bardzo ładnie. Jakaś seria chyba, nie wiem, śpiąca, <laughs> nocna, nie wiem o co chodzi, ale zaraz zobaczymy. Uwaga, uwaga, okej, tu już się zapowiada to całkiem dobrze. O, nie wiem, czy taki kiedykolwiek Sonny Angel w ogóle istniał. Dziwny, ale no, widać, że podróba, bo tu tak jest brzydko narysowane, widzicie, jakby narysowane u góry, ale ogólnie nie ma tragedii. Tamten poprzedni, co otwieraliśmy, to był dużo, dużo gorszy, nie? Dobra, słuchajcie, tu mamy jakiegoś bangera. Bunte Unterwasserwelt. <laughs> Jeżeli to jest, słuchajcie, po niemiecku, a chyba tak jest, to ja wam powiem ciekawostkę, że ja w szkole, w gimnazjum dokładnie, uczyłam się przez 3 lata niemieckiego. I moi drodzy, jedyne co umiem po niemiecku to Ich bin Agnieszka, czyli mam na imię Agnieszka i ich habe nicht, <laughs> czyli nie mam, <laughs> że wiecie, nie mam pracy domowej na przykład. I ja nie chcę komentować tego, co myśmy tutaj trafili i jak to wygląda w ogóle. <laughs> O co chodzi w ogóle? Co to jest? Nie, to jest za mocne w ogóle. Fuj, to jest obrzydliwe, naprawdę, to jest obrzydliwe, idź se stąd, nie? Co tu jeszcze można było trafić? Czemu najbardziej obrzydliwą? A bo tu wszystko jest obrzydliwe, tu są same jakieś ośmiornice w ogóle. Ej, no tralalelo, tralalini można było trafić, no a ja nie trafiłam. No nie, tylko jakąś obrzydliwą ośmiornicę, czy jak to się tam meduza nazywa. Znalazłam jeszcze jedną saszetkę z jakimiś morskimi, dziwnymi stworami. Ja nie wiem, o co chodzi, czy ci Chińczycy jakoś lubią morskie stworzenia i robią pełno takich rzeczy, nie wiem, o co chodzi. A może dlatego... What the hell? <gasps> To już jest, nie wiem, co jest bardziej obrzydliwe. To czy to, co to jest? Nie, fuj, to wygląda jak zdechły ogórek. Nie, no. Fuj, to jest jeszcze, słuchajcie, bo to jest, wiecie, to jest takie squishy, nie? I to jest w dotyku trochę klejące. To się trochę mi klei do rąk. I słuchajcie, po prostu jest to turbo obleśne, <laughs> nie? To jest ten wąż rzeczny, niebezpieczny, w sensie węgorz to jest, który pewnie możecie porazić prądem. <laughs> Ale nie, no to jest, fuj, to mi się jeszcze klei do rąk. Obrzydlistwo.
Snake così Mizuzumperini. Questo è il serpente che rovinerà la tua insalata.
Zapomniałabym prawie o tym domku, który kosztował mi tak naprawdę najdrożej, bo on chyba tam 20 ileś ziko. Gdzie go w ogóle się otwiera? Halo. Czy ten domek będzie wart 20 ziko, które na niego wydałam? Patrzcie na to, zbudowałam dom, z którego właśnie spadł dach, ale to nieważne. I to jest, słuchajcie, chyba taki dom. Tutaj do niego były jeszcze pisaczki, po którym można malować sobie. No nie, coś takiego, jakieś takie dziwne rzeczy. Tutaj troszeczkę <laughs> odwrotnie wsadziłam ściany, ale to w ogóle, słuchajcie, nie jest ważne, no nie. To będzie, słuchajcie, domek dla tych <laughs> obrzydliwych stworów. Niech one tutaj siedzą i nigdy z niego nie wychodzą, <laughs> nie?
Po prostu ja ich nie chcę widzieć. Ja ich po prostu nie chcę widzieć. Nawet okna pozostawię zamknięte, żeby wiecie, żeby przypadkiem tylko na nie nie spojrzeć. Zostały mi już chyba dosłownie ostatnie dwie rzeczy, czyli te Sonny Angels, a przepraszam, jedna jest Sonny Princess. <laughs> Więc oczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków, wiecie, z Chińczyka, jeżeli może mam pojechać do jakiegoś innego miasta, poszukać jeszcze jakichś innych Chińczyków, to dużo łapek w górę, bardzo dużo, 10 tysięcy i wtedy nagrywam kolejny odcineczek. Dobra, zobaczmy te, co to jest? A to są jakieś króliki, takie wyglądają, jakby miały <clears throat> głowy trochę przezroczyste. W ogóle od tego darcia mordy już boli mnie gardło, nie? Tak się darłam w tym <laughs> odcinku, że już mam aż chrypkę, nie? Ledwo mówię. <laughs> Ale no, po prostu przy zabawkach z Chińczyka zawsze trzeba trochę mordę podrzeć, no. Okej, wygląda, no, to smutno, nie? Wygląda smutno, jakby ta czapka jest smutna po prostu. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że princeska będzie lepsza. One tutaj na tych obrazkach to wyglądają trochę jak LOL Surprise'y, nie? Głowy. Ale dobra, może tylko tak na obrazku wyglądają. Zobaczmy jak na żywo. Na żywo mogą, wiecie, wyglądać po prostu jeszcze gorzej, nie? Jeszcze gorzej. Taka opcja może być. Dobra, o! Chyba mamy tą jakąś... Kto to jest? Nie wiem, co to za księżniczka, ale ona wygląda, jakby miała zaraz się zżygać. Widzicie? Tak, ona tak jakby ma usta tak zaciśnięte, jakby miała zaraz...